I witamy Was bardzo serdecznie na kolejnym stoisku, tym razem tatuażowym. Jest z nami Aleksandra Michalska, która prowadzi salon tatuażu NORNA TATTOO. Ale nie jest to zwykły salon tatuażu. Dlaczego? Jakie tatuaże wykonujesz?
Są to tatuaże tradycyjne, wykonywane metodą tradycyjną handpoke. Wykonuję również tatuaże maszynką, natomiast najbardziej lubię robić to po prostu tą metodą, o której mówiłam na początku, czyli po prostu patyczkiem i igłą.
Czyli to jest takie bardziej starodawna metoda, czy...
Starodawna metoda plemienna, bardzo dawna, znana jeszcze przez naszych przodków jeszcze wcześniej.
Mhm.
W zasadzie na całym świecie.
Czyli tak, wykonujesz tylko tatuaże takie jakieś nordyckie, staroplemienne, tylko w tym kierunku się...
Tak, dokładnie. Staram się w tym kierunku zmierzam, ponieważ wydaje mi się, że jest to jedna gałąź z setek gałęzi i nie chcę iść w kierunku, który nie jest jakby stricte tym, czym się interesuję, prawda? Więc idziemy w kierunku właśnie wikingów, Słowian, plemiennych tatuaży.
Mhm. Czyli obrałaś sobie taką drogę, która jest też dla ciebie, no jakby jesteś tym zafascynowana, jesteś też taką historią wikingów przy tym?
Tak. Byliśmy wraz z mężem od 12 lat, jesteśmy rekonstruktorami historycznymi i można powiedzieć, że bawimy się, ale całkiem na poważnie bierzemy tą zabawę w rekonstrukcję właśnie tego okresu wczesnego średniowiecza.
Mhm. Okej.
Mhm.
A czyli to jest... Połączyłaś sobie pracę z pasją, można powiedzieć.
Tak, staram się.
<laughs> Nie wyglądasz, żebyś nie była zadowolonym człowiekiem z życia, więc chyba fajnie ci to idzie.
No, jest super.
Czy masz gdzieś salon, do którego można się udać?
<laughs> Tak, zapraszam. Mam w domku u nas salon zrobiony, bardzo przyjemne miejsce, fajna energia. Vestfossen, czyli znajdujemy się między Kongsberg a Drammen, dokładnie.
Mhm.
Także zapraszam serdecznie do nas do salonu. Można też u nas przenocować, jeżeli jest daleko, więc zapraszam.
O, czyli super opcja. Tak, strona na Facebooku, strona internetowa.
Jest na Facebooku strona internetowa jeszcze nie, natomiast pracujemy nad tym.
Mhm.
Więc zapraszam na NORNA TATTOO na Facebooku.
Tak, jesteśmy na Wataha Festival.
Widzę, że cały czas jest tutaj ruch u ciebie i wszyscy sobie chcą zrobić te tatuaże.
Super.
Próbowałem już od rana się w sumie do ciebie dostać i jest godzina 16:12, dopiero mi się udało, także dość oblegana jesteś.
Tak. Przyjemnie.
Jak ci się podoba na Wataha Fest?
Ojej, super. Ja już wiele lat się wybierałam na Watahę, <laughs> natomiast zawsze było coś po drodze. No, mamy dzieciaki, mamy gospodarstwo, więc zawsze coś tam na głowie wisiało.
Mhm.
Ale w tym roku obiecałam sobie, że mimo wszystko trafimy tutaj. Jesteśmy, także...
Tak, piątek już za nami, pierwsze koncerty, także już lekko rozgrzana publiczność. Dzisiaj sobota, no i będzie tych koncertów dużo więcej. Byłaś wczoraj pod sceną?
Oj, byłam. <laughs> Byłam, skończyłam pracę o 8:00 i pobiegłam pod scenę.
<laughs>
Bawiłam się, poskakałam sobie, ale byłam tak zmęczona tym całym dniem pracy, że bardzo szybko padłam w swoim namiocie, w związku z czym dzisiaj zamierzam to trochę odbić.
No nie dziwię się, nie dziwię. Wczoraj też spory ruch miałaś, z tego wychodzi.
No, od 12 do 20 działo się cały czas. Tylko raz odeszłam do toalety w zasadzie.
Oj. No to tak, no to ładuj baterię, bo dzisiaj będzie, no będzie grubo.
No. No, jest naprawdę super.
<laughs>
Polecam serdecznie wszystkim, nie tylko Polakom, bo tu widzę, że też jest dużo osób z zagranicy, w sensie <laughs> z Norwegii, <laughs> tu gdzie jesteśmy.
Mhm.
Także jest super klimat, fajnie, wszyscy się razem bawią, zero jakiejś agresji, jest naprawdę cudownie, jest super, cudowne.
Jest rodzinna atmosfera, spokojnie można całymi rodzinami tutaj przyjeżdżać, jest naprawdę bomba. Są różne strefy dla dzieciaków, strefa chill, strefa tatuażu, na której jesteśmy.
Tak.
<laughs> Także serdecznie zapraszamy w przyszłym roku, bo w tym już możecie nie zdążyć.
Tak jest.
No i co? Ładuj baterię i do zobaczenia.
Ładujemy. <laughs>
A, jeszcze jedno pytanie. Czy to są te tatuaże, które wykonujesz, to są tatuaże stałe?
Tak, to są stałe tatuaże, to nie jest henna, to nie jest coś, co zejdzie.
Czy
Handpoke jest stałym tatuażem, jak najbardziej.
hen nie wykonujesz?
Nie, nie. Chociaż bardzo mi się podoba, bardzo bym chciała, ale nie wykonuję.
Mhm.
Trochę jeszcze nie.
Także to była Aleksandra. Jeszcze raz przypomnij nazwę.
NORNA TATTOO.
NORNA TATTOO, dokładnie.
Zapraszam. Mamy również odzież etniczną. <laughs> Także nie tylko tatuaże.
Zaglądajcie na stronę, na Facebooku, stronę internetową i zobaczycie sobie, co tam jest dostępne i coś sobie może wybierzecie dla siebie.
Jest.
A my lecimy dalej, zwiedzać Wataha Festiwal 2023. Z tej strony Chicken, Polskie Oslo TV. Trzymajcie się.
Cześć.